Jeżeli tutaj jesteś, to najprawdopodobniej jesteś też zainteresowany kwestiami przetwarzania w stylu górnego i dolnego mózgu. Jeżeli chciałbyś się dowiedzieć, jakie są Twoje podświadome preferencje, tendencje w ramach trybów poznawczych, to jest bardzo dobre miejsce i zaraz postaram się przedstawić test, który może pomóc określić te preferencje w taki sposób, żeby było możliwe wykonanie go bez posiadania kartki z instrukcjami przed swoimi oczyma. Zacznijmy od tego, że test został stworzony przez Stevena Koslina i przez Williama Thompsona, dwóch panów, którzy byli bardzo mocno, w zasadzie chyba są, bardzo mocno zaangażowani w kwestie górnego mózgu i dolnego mózgu. Test jest dość prosty, polega na odpowiedzi na dwadzieścia pytań i każdą z tych odpowiedzi można udzielić na pięć sposobów. Do tych pięciu sposobów przyporządkowane są cyferki. Odpowiedzi możliwe na każde pytanie to całkowicie się nie zgadzam, które odpowiada cyfrze jeden, nie zgadzam się, albo raczej się nie zgadzam, które odpowiada cyfrze dwa, trzy, które jest pośrodku, czymś pomiędzy, cztery, które brzmi jakby no, zgadzam się, raczej się zgadzam, trochę się zgadzam i piątka to całkowicie się zgadzam. Myślę, że dla łatwości takiej pomocy w wypełnianiu tego testu dobrze może być wypisać te cyferki na górze jeden, dwa, trzy, cztery, pięć i na przeciwległych biegunach, czyli pod jedynką napisać sobie dla takiego przypomnienia i możliwości szybkiej reakcji całkowicie się nie zgadzam, a pod piątką całkowicie się zgadzam i zapisać w słupku pod nimi dwadzieścia cyferek, tak żeby łatwo, szybko i odruchowo móc zanotować swoje odpowiedzi na pytania. Ok, w takim razie czytam pierwsze pytanie. Kiedy patrzę na ogród, zwykle dostrzegam wzory, w jakie układają się rośliny i kwiaty. Kiedy patrzę na ogród, zwykle dostrzegam wzory, w jakie układają się rośliny i kwiaty. Obok jedynki wpisz cyfrę od jeden do pięciu, gdzie jeden to całkowicie się nie zgadzam, a pięć całkowicie się zgadzam. Pytanie numer dwa. Jeżeli podoba mi się pewien mebel, chciałbym, chciałabym wiedzieć, gdzie dokładnie będzie znajdował się w moim domu.
Pytanie numer trzy. Lubię wszystko zaplanować, zanim znajdę się w danej sytuacji. Lubię wszystko zaplanować, zanim znajdę się w danej sytuacji. Pytanie numer cztery. Kiedy jestem w muzeum, lubię klasyfikować obrazy według ich stylu. Kiedy jestem w muzeum, lubię klasyfikować obrazy według ich stylu. Pytanie numer pięć. Podczas zakupów staram się sprawdzać dokładnie każdy produkt. Podczas zakupów staram się sprawdzać dokładnie każdy produkt. Pytanie numer sześć. Zanim rozpocznę projekt, lubię zebrać wszystkie potrzebne narzędzia. Zanim rozpocznę projekt, lubię zebrać wszystkie potrzebne narzędzia. Pytanie numer siedem. Jeżeli wiem, że będę w hotelu później niż zapowiedziałem, zapowiedziałam, wolę zadzwonić i o tym uprzedzić. Jeżeli wiem, że będę w hotelu później niż zapowiedziałem, zapowiedziałam, wolę zadzwonić i o tym uprzedzić. Pytanie numer osiem. Staram się reagować odpowiednio do otoczenia, w którym się znajduję. Staram się reagować odpowiednio do otoczenia, w którym się znajduję. Pytanie, a w zasadzie chyba stwierdzenie numer dziewięć. Lubię dokładnie analizować powierzchnię obiektów. Lubię dokładnie analizować powierzchnię obiektów. Stwierdzenie numer dziesięć. Kiedy włączam telewizor, staram się dokładnie rozpoznać ludzi, których oglądam. Kiedy włączam telewizor, staram się dokładnie rozpoznawać ludzi, których oglądam. Stwierdzenie numer jedenaście. Bez problemu rozpoznaję rasy psów, które spotykam. Bez problemu rozpoznaję rasy psów, które spotykam. Stwierdzenie dwanaście. Lubię myśleć o tym, czego mogę się spodziewać po podjęciu decyzji. Lubię myśleć o tym, czego mogę się spodziewać po podjęciu decyzji. Stwierdzenie numer trzynaście. Lubię patrzeć na ludzkie twarze i próbować odgadnąć, skąd pochodzą ich przodkowie. Lubię patrzeć na ludzkie twarze i próbować odgadnąć, skąd pochodzą ich przodkowie.
Stwierdzenie numer czternaście. Uważam się za kogoś, kto planuje z wyprzedzeniem. Uważam się za kogoś, kto planuje z wyprzedzeniem. Stwierdzenie numer piętnaście. Zanim kupię nową koszulę, myślę o tym, czy będzie pasowała do reszty moich ubrań. Zanim kupię nową koszulę, myślę o tym, czy będzie pasowała do reszty moich ubrań. Stwierdzenie numer szesnaście. Kiedy słucham muzyki, staram się zidentyfikować różne instrumenty. Kiedy słucham muzyki, staram się zidentyfikować różne instrumenty. Stwierdzenie numer siedemnaście. Kiedy jestem w galerii, staram się poświęcić czas na to, by podziwiać sztukę. Kiedy jestem w galerii, staram się poświęcić czas na to, by podziwiać sztukę. Stwierdzenie numer osiemnaście. Lubię planować. Lubię planować. Stwierdzenie numer dziewiętnaście. Staram się myśleć rano o tym, co powinienem, powinnam zrobić przez resztę dnia. Staram się myśleć rano o tym, co powinienem, powinnam zrobić przez resztę dnia. Stwierdzenie numer dwadzieścia. Wolę na tyle dokładnie badać obiekty, aby dostrzec, jak zmieniają się kolory na ich powierzchniach. Wolę na tyle dokładnie badać obiekty, aby dostrzec, jak zmieniają się kolory na ich powierzchniach. To było ostatnie, dwudzieste pytanie. I teraz czas obliczyć wynik. Wynik będziemy obliczać, dzieląc cyfry od jeden do dwudziestu na dwie grupy. I może po prostu, jeżeli wypełnialiście ten test korzystając z ołówka albo długopisu i z kartki, możecie po prostu zakreślić w kółka na tym słupku od jeden do dwudziestu cyfry dwa, trzy, sześć, siedem, osiem, dwanaście, czternaście, piętnaście, osiemnaście, dziewiętnaście. To jest jedna grupa. Drugą grupę będą stanowić te cyfry, które nie zostały zakreślone.
Jeszcze raz, zakreślone to dwa, trzy, sześć, siedem, osiem, dwanaście, czternaście, piętnaście, osiemnaście, dziewiętnaście. Niezakreślone to jeden, cztery, pięć, dziewięć, dziesięć, jedenaście, trzynaście, szesnaście, siedemnaście i dwadzieścia. Wyodrębniliśmy te dwie grupy, żeby łatwiej było dodać sumy punktów, które uzyskaliśmy. Więc jeżeli wypełniałeś test korzystając z pliku komputerowego, po prostu dodaj wartości wyników od jeden do pięciu, które uzyskałeś w podanych wcześniej wartościach. Czyli dodaj do siebie cyfry od jeden do pięciu, które wpisywałeś najprawdopodobniej po prawej stronie kolumny z cyframi oznaczającymi pytania. Jeżeli wpisałeś w odpowiedzi na pytanie numer dwa wartość trzy, a w odpowiedzi na pytanie numer trzy wartość jeden, to znaczy, że sumą Twojego wyniku z tych dwóch pytań będzie cztery. I teraz potrzebujemy uzyskać sumę wyników z tych dwóch poszczególnych grup, które wyodrębniliśmy. Jeszcze raz. Dodaj do siebie punkty, które uzyskałeś pod wartościami dwa, trzy, sześć, siedem, osiem, dwanaście, czternaście, piętnaście, osiemnaście, dziewiętnaście. Zanotuj sumę punktów, którą uzyskałeś. A teraz dodaj do siebie punkty, które uzyskałeś pod cyframi jeden, cztery, pięć, dziewięć, dziesięć, jedenaście, trzynaście, szesnaście, siedemnaście i dwadzieścia. W ten sposób powinieneś uzyskać dwa wyniki. Jeżeli masz zsumowane te wartości i masz już dwie cyfry, możemy przejść do wyników. Co mówią o tobie wyniki, które uzyskałeś? Pierwsza grupa, czyli te pytania dwa, trzy i dalej, świadczą o tym, jak funkcjonujesz w przetwarzaniu górnego mózgu. I tak, jeżeli uzyskałeś tam wartość dwadzieścia siedem i mniej, to znaczy, że masz bardzo silną tendencję do niekorzystania z głębokiego przetwarzania w górnym mózgu. Jeżeli uzyskałeś wartość dwadzieścia osiem do trzydziestu siedmiu, tendencja do niekorzystania z głębokiego przetwarzania w górnym mózgu jest u Ciebie duża. Jeżeli uzyskałeś wynik trzydzieści osiem do czterdziestu sześciu, to masz tendencję do głębokiego przetwarzania w górnym mózgu. Natomiast jeżeli uzyskałeś czterdzieści siedem i więcej punktów, to masz bardzo silną tendencję do głębokiego przetwarzania w górnym mózgu. Druga grupa, pytania jeden, cztery i dalej. Jeżeli uzyskałeś tutaj wynik dwadzieścia trzy i mniej, to znaczy, że masz bardzo silną tendencję do niekorzystania z głębokiego przetwarzania w mózgu dolnym. Jeżeli uzyskałeś wynik dwadzieścia cztery trzydzieści trzy, tendencja do niekorzystania z głębokiego przetwarzania w dolnym mózgu po prostu u Ciebie jest. Jeżeli uzyskałeś wynik trzydzieści cztery do czterdziestu dwóch, to masz tendencję do głębokiego przetwarzania w dolnym mózgu. A jeżeli uzyskałeś wynik czterdzieści trzy i więcej, masz bardzo silną tendencję do głębokiego przetwarzania w dolnym mózgu. Co oznaczają te tendencje do przetwarzania i nieprzetwarzania w górnym i dolnym mózgu? Dowiesz się z dalszej części materiału o przetwarzaniu w górnym i dolnym mózgu. Natomiast jeżeli chciałbyś uzyskać jeszcze więcej informacji na ten temat, polecam książkę Górny mózg, mózg dolny. Sprawdź, w jaki sposób myślisz i naucz się robić to lepiej. Czy nauczysz się robić to lepiej? Wątpię, ale na pewno dowiesz się dużo więcej o tym, w jaki sposób myślisz i co to oznacza dla ciebie w życiu codziennym.